Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Minecraft, to seria AdventureCraft, a w dzisiejszym odcinku polujemy na szkielety. Dlaczego? Dlatego, żeby zrobić biały barwnik. Bo jak widzicie, zabarwimy wtedy moje owce, żeby były białe. I wtedy będziemy mogli je obcinać, żeby mieć na łóżka. Mamy dwie białe, ale przecież tego barwnika więcej. Generalnie jak spotkam jakąś owcę, to ją trzeba będzie... Że nie mam noży, więc możemy sobie zrobić, to nie będzie trzeba zabijać tej owcy, tylko po prostu ją obciąć. O, tam jeszcze... No dobra, nieważne. Tam było pole, ja chodziłem w tym filmie i zbierałem wszystkie kompostowniki. Ale to już jakby nieważne, bo zrobiłem to, co chciałem. Nie sobie się odciąć. Co ja chciałem pójść? A tak, nożyce, czyli potrzebuję żelaza. Będzie trzeba do kopalni pójść, mówiłem, że schodzić do kopalni, ale no siła wyższa. Czy ja tu mogę nożyce zrobić? Tak niespecjalnie. No nie mówcie mi, że nożyc zwykłych nie mogę zrobić, bo czegoś mi brakuje, ciekawe czego sobie. Jak robić nożyce? Ciągle muszę sprawdzić, bo ciągle nie pamiętam tych wszystkich craftingów. Teoretycznie kiedyś to były jakieś dwa żelaza. Się układało jedno tutaj. To zabierzemy i to będzie. Teraz też tak jest, to czemu? Nie wiem, może nie widziałem. Nieważne. Ważne, że mamy nożyce. Nożyce się niestety szybko psują, więc no zapewne będę musiał jeszcze pójść do owce. Czy no będę musiał jeszcze raz, ileś razy te nożyce robić. Generalnie to sprawa jest taka, że nie wiem, czy są jeszcze jakieś owce, nie? A na szkielety nie pójdę polować, bo no jest jeszcze jasno. Do kopalni, o kurczę, po szkielety to no nie chcę łazić. Jak? No pewnie tak się tak skończy, że będę musiała pójść do kopalni, bo jak znam życie tutaj no nie będzie wystarczająca ilość. Tu mamy już dwie owce, więc sobie je ogolimy. W sumie... Dobra. Mamy trzy. No na jedno łóżko starczy.
A budowanie całego budynku też ile zajmie, więc możemy drewno pościnać. Ja dalej niż ten las jeszcze nie chodziłem tutaj. Dlatego do tego lasu chodziłem, wiadomo, pościnać drewno, jak mi było potrzebne do jakichś budynków. Ja ileś drewna też mam, więc nie ma tragedii, ale jak chcę zrobić taki budynek, który naprawdę, naprawdę będzie dużo łóżek, to potrzebuję tego drewna do samego zbudowania tego budynku, ale pamiętajmy, że drewno jest też potrzebne do zrobienia samych łóżek, więc no ileś to ja będę potrzebował ściąć tych drzew. Nawet nie jestem pewien, czy da nam się to w dzisiejszym filmie całe zrobić. Może się okazać, że nie. Najprawdopodobniej nie. Mamy pszczoły, to warto pamiętać, to miód będzie można robić. Dobra, to już nic z tym nie zrobię, dobra. Ścinamy i idziemy dalej. Oczywiście, żeby nie było, prędzej czy później będzie dalej taka przygoda, że sobie chodzimy po świecie, bo obecnie to siedzimy w jednym miejscu i tylko coś budujemy. Taki tryb czysto przygodowy będzie, ale obecnie no muszę tutaj sobie tą bazę zrobić, żeby ją mieć jakoś już tam ogarniętą i dopiero wtedy będę chodził ten teren dookoła bazy, żeby więcej terenu koło bazy, zapiszę sobie koordynaty tej bazy. No i potem będę sobie za to morze, gdzie chodzimy, gdzie chodzę w sumie, żeby wodę zebrać, tam będę łaził. Już nie mogę jakoś specjalnie biegać, żeby się nie zgubić, bo to będzie po prostu największe mistrzostwo świata. Też koordynaty już pokazywałem na filmach, więc teoretycznie powinienem być w stanie wrócić. Ale że ja głównie kreatywnym gram, bo ja sobie buduję w Minecrafcie, no to problem jest taki, że rzadko kiedy korzystam z tych koordynatów. No ale nie powinno być to skomplikowane, nie? Nie powinno jakoś strasznie. Chce człowiek znaleźć owce, to nigdy nie może. To w ogóle już jest chyba koniec, tu już nic dalej nie dojdziemy. Myślę, że za tym lasem to jest jeszcze długi teren, a tutaj tak naprawdę wychodzi na to, że za tym lasem to się w sumie kończy. Tak naprawdę to tutaj zbyt wiele nie ma, trzeba będzie iść na inny ląd. Weźmy sobie ustawienia graficzne. 32 czanki. Co my tutaj mamy? Jakiś wrak statku? Nie, tutaj nie ma, tam coś jest.
No dobra, no nic tutaj nie ma. Tam jest taka mała wysepka. Może coś kiedyś na niej zrobimy. Co to jest perfekcyjne 10 czaków. Dobra. To wracamy, bo tutaj żadnej owcy nie ma. Jakoś inną drogą, żeby nie wracać tą samą drogą. Wrócimy inną drogą i z chęci przygody, poznawania tego terenu oraz z tego, że być może spotkamy jakieś owce. Teoretycznie mogłem upiększyć moją bazę na przykład jakimś żywopłotem, ale jak mówiłem, to jest baza tymczasowa i tak się będę kiedyś przenosił, bo uważam, że ta wioska, w której jestem, no nie jest jakaś super. Jest na biomie, który w sumie lubię. Ale no to nie jest to miejsce, w którym chciałbym się osiedlić. To już jest tak naprawdę moja wioska. No żeśmy sobie daleko nie poszli. Zobaczymy może coś za tymi górami. Co prawda był taki plan, żebym to zrobił na specjalnym filmie, no ale z braku laku to muszę to zrobić teraz. Ale zobaczymy, może tym owcom już ten wełna odrosło. Tak, odrosła, dobra. No ścinamy. Ale fajnie. Pięknie. No to już nic ciekawego nie będzie. Tam jest jeszcze jedna owca. Najwyżej będzie trzeba tam pójść. No co ja to mówiłem wcześniej, tak, że żeby pójść za góry to miał być specjalny film, no ale tak jak mówiłem, z braku laku będę musiał tam pójść chyba dzisiaj. Może dzisiaj po prostu pójdę do kopalni i sobie zbieram kości, które przerobię na mączkę kostną, a mączkę kostną przerobię na barwnik. Nie na mączkę kostną. No z takich kości to ileś tej mączki kostnej jest. A jedna mączka kostna to jeden barwnik. Więc no ileś tego powinien być w stanie wytworzyć. Już się dzień kończy. Dobra, pójdę jeszcze moje owce tam obetnę. Ciach. Ciach. No i mamy 13. O, tu już po prostu pięknie. No, chciałbym te wszystkie owce, żeby były białe, no bo i mi do wyjścia przyszły, teraz nie mogę wyjść. Pięknie, dobra. Uciekamy. Dobra. Jedziemy spać. I zobaczymy, co przyniesie następny dzień. Ale tu trzcina rośnie teraz? Gościu, zostaw mnie, zostaw, zostaw, zostaw. To jest mój dom, ja tu będę spał. Ja mam w ogóle stado już tych psów. Dobra, zobaczmy, ile ja w ogóle tych łóżek mogę teraz zrobić, bo...
I to jeszcze trzeba poczekać, jak będzie białe. Tych kolorów tych łóżek też jest strasznie dużo. Dobra, nieważne. Wiem, jak się te łóżka robi. Robimy hop, hop. No, 5 łóżek będę miał. Więc no. Nie jest źle, ale szału też nie ma. To sobie poodkładamy, jak przyjdzie czas, to je weźmiemy. Tu mam jeszcze jedną wełnę. To dobrze wiedzieć, to jeszcze jedna wełna, będę miał jeszcze jedno łóżko tak naprawdę. No ale obecnie nie. Pozbieramy te przedmioty, co wywaliłem. Teraz je odłożymy. No i trzeba iść spać. Dobra, tutaj coś podkładamy już. Jakieś przedmioty, bo nie są mi do szczęścia potrzebne. Dobra, idziemy. Idę do kopalni, moi drodzy. Tylko za górę pójdziemy w jakimś specjalnym filmie. No te góry to się mogą ciągnąć jeszcze... Ho, ho. Jeszcze trochę. Tutaj w sumie odrosła im ta wełna, to szybko to im w sumie odrasta. W sumie to będę mógł je rozmnożyć, to będę mieć ich więcej. Więcej białych. Hop. Hop. Tej małej, małej jeszcze nie mogę obciąć, dobra. To spadamy. Trzeba będzie iść na... Wystarczy mi, nie wiem, dwie kości, trzy kości, żeby mieć wystarczającą ilość na razie tej mączki kostnej, chociaż tak naprawdę wolałbym mieć jeszcze więcej. Ała. No to jest potwór, który mnie generalnie nie interesuje. To są szkielety, chociaż szkieletów nie lubię, bo strzelają. No ale ileś ich tu już powinno być. Już byłem w tej kopalni, ale nic jakiegoś strasznego nie wykopałem. Mamy creepery. No ale tam jest kostek, dobra, to idziemy. Tutaj sobie kostkę zaatakujemy, pięknie. Też jest dużo żelaza, więc... Tutaj mnie jakiś próbuje podejść. No nie wiem, czy ja muszę czekać, aż one mi się tutaj... Coś tak mało szkieletów, jak człowiek ich szuka, to ich zawsze nigdy nie ma. Ale jak człowiek ich nie chce, to jest ich już od razu cała armia.
Tak jest ze wszystkim. No jest pająk, a jest Enderman, sorry. No ale to też mnie teraz mało interesuje, prawdę mówiąc. Potrzebuję kości. Mogę sobie wziąć psy. Z całą armią byśmy te potwory tutaj wybili. Jeszcze mogę kiedyś zrobić tutaj golema, on będzie tutaj te wszystkie potwory. Moment teoretycznie z nimi walczyć, to nie ma sensu, bo one się zaraz znowu zrespią. Chyba trzeba będzie iść gdzieś jakoś niżej, bo tutaj żadnego kostka nie ma. I tu raczej też nie będzie. Aha. Tu mamy te tunele, to sobie nimi pójdziemy. Czasem można spotkać gdzieś jakieś fajne rzeczy. Nie mówcie, że tu już byłem. Tu jest schody w dół wykopane. No nie mogło mnie tu być. To bym wiedział. Problem jest taki w sumie, że tak naprawdę w tych kopalniach to bardzo często można raczej spotkać pająki jaskiniowe. Ale kostki też tak naprawdę powinny być. Wygląda, jakbym tutaj był i to po prostu rozkopał wszystko, ale tutaj mi nie było. Mamy żelazko. Spawner to pewnie pająków. Tam jest skrzynka, to pójdziemy. A jestem ciekawy, czy ja trafię do wyjścia. Mamy znacznik, to fajnie. Muszę wziąć tory, więcej pochodni. Burak, arbuz, świecące jagody. To nic nie ma. No to więcej pająków jaskiniowych. Ej, ja tu byłem. W sumie to jest zejście, w sumie nie wiem, tu byłem. No a czas on wyłazić, bo nic tutaj ciekawego nie ma. Jest kolejny spawner. Wlazłem, tu byłem, teraz pojedy. I chyba się zgubiliśmy. To mam tendencję, no niestety tutaj żadnych kostków nie było. No, patrz. Nawet dwa są. O kurczę, creeper. Co on tu robi? Ała. Dobra. Na takie spotkanie nie liczyłem.
Dwie kości. O kurczę, jak tu creeper przyjdzie i wybuchnie. Kolorowa nie będzie. Czy ja mam jakiś łuk? Nie mam. Ale strzały oczywiście mam. Pięknie. Chyba zebrałem te kości. Dobra, wychodzimy. Mam ileś ich. Mniej więcej tyle, ile potrzebowałem. Jeszcze podbuduję. Dobra, idziemy. To w sumie wychodzimy, bo to już nic takiego nie ma. Kiedyś to jeszcze wpadnę. No na pewno, ale znaleźliśmy znacznik. To bardzo fajnie. Teraz tylko mieć kowadło, nazwać go i będzie można nazwać jakiegoś mojego zwierzaka. To jest dużo żelaza, więc tak naprawdę będzie można nazwać mojego konia. Tylko będę musiał cofnąć parę odcinków wstecz sobie przypomnieć, jak ten koń się w ogóle nazywał. Bo tak jakby już nie pamiętam. A Grzesiek. Grzesiu, tak mi się wydaje. Już nie pamiętam, jak go w końcu nazwałem. Ale mamy kilka bardzo potrzebnych rzeczy. Ja mam strzał w sobie. Jedno w tarczy, nie jest najgorzej. Dobra, a to ja mam... Nieważne. Dobra. Zrobimy sobie jeszcze jedno łóżko, bo są dwa. A więc wyprawa była całkiem owocna. Trzeba przyznać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem łóżek mamy. Teraz musimy to przerobić na mączkę kostną, a to na biały barwnik. Teraz wszystkie moje owce będą białe. Bez wyjątku.
Pięknie, teraz was możemy porozmnażać tutaj. Będą małe owce i teraz możemy was wszystkich poobcinać. I będą owce duże. Znaczy, będą mieć więcej wełny. Wychodzimy. Ileś jeszcze łóżek powinienem zrobić. Dzisiaj zbudujemy kontury tego budynku, w którym będą spali villagerowie. Bo wiadomo, dzisiaj całego no nie zrobię, choćbym bardzo chciał. Jeszcze dołożymy. Ciekawe, ile tych łóżek będę miał. Wywalimy sobie to. No się tam z takim miejscu. Dobra. Trzeba podkładać część rzeczy. No, podkładamy kolejne. No już nie mówcie, że mi miejsca nie starczy w tej skrzynce. No jeszcze nową skrzynkę robić. Też kiedyś będę musiał uporządkować te skrzynki, no ale na razie to jest baza wypadowa, powiedzmy sobie, początkowa i mam to wszystko niepoukładane, bo to taka baza, to i tak będę za jakiś czas zmieniał. Mamy ileś drewna, przerabię sobie już to na deski. To mówię, to nie będzie piękne, ale to nie ma być piękne. To ma po prostu działać. To ma zwyczajnie działać i tyle. To jest jedyny cel na razie w tej bazie, ja tutaj nie chcę nic innego. Znaczy, no nie chcę tu nic tak strasznie porządnie robić, bo i tak się będę stąd wynosił. A więc to by nie miało sensu i bym po prostu zmarnował ileś drewna. Drzwi. Pięknie. I lecimy. No gdzie ten budynek zbuduję? Myślę, że... Ale już się noc robi, serio. No to zdecydujemy, gdzie go będę budował w ogóle. No gdzieś tam jest taki pusty teren. A villagerowie będą chodzili, no bo są łóżka, będzie można jakieś latarnie dorobić, żeby nie było zbyt ciemno. No i to w sumie starczy. Także no pomimo tego, że jest to taka baza początkowa, to ileś tutaj rzeczy do zrobienia ciągle jest.
Dobra. No, na początku sobie robimy się ścianę wysokości no tak na 3, no bo więcej nie potrzeba. Raz, dwa, trzy, a mamy na 4. No bo teraz tylko kontury robimy. Bo to trochę żebym się rozpędził. Jakieś miejsce, żeby chodzić. Tak będzie chyba dobrze, tak coś mi się... Tak, to będzie dobrze. Ten budynek też nie będzie wielki, wysoki też nie. Może kiedyś coś zmienię. Jeszcze obecnie się na to nie zanosi. Bo to już będziemy kończyli tą ścianę. Ale tutaj drewno na ten budynek pójdzie, ja nie mogę. Dobra, tutaj. Trochę tu będzie trzeba dobudować wszystkiego. Ajajaj. O. Mikrofon mi spadł. Dobra. Teraz będziemy się budowali w tę stronę. O, gdzieś tak tutaj. Hop. Pójdziemy z tym jeszcze w tę stronę. Dobra. No to będzie pokręcony budynek, ja nie mogę. Ale trochę kształtowanie terenu i pole wyznacza jakby jego kształt. Dobra. Trochę się za bardzo rozbudowałem tutaj. Też ten budynek będzie jednak trochę spory. No ale dobra. Wykończenie go trochę zajmie. No ale mówię, jest to robić. Pięknie. Ten budynek będzie dziwny. Ja też będę szkła potrzebował, więc będę musiał nakopać trochę. Ale to się w ogóle zajmiemy dzisiaj, co tam będę podłogę kopał. Też całkiem spora szansa, że to w ogóle na odcinku nie będę pokazywał, jak będę kopał, to ziemię no kogo to będzie interesowało. Nic ciekawego. W sumie robię bez cięć, więc najprawdopodobniej jak będzie to na następnym odcinku. Dobra, to gdzieś jest bardzo dużo piachu. No tak powiedziałbym, że tak średnio z tym piaskiem tutaj.
Piasek taki widzę towar unikatowy tutaj. No niedobrze. Jak nie ma piachu, to będzie problem z szybami. A villagerom tego już ukraść nie mogę, gdyż szyby się psują. Nie zbieram ich. No a tam jest jakby piasek, więc no będzie trzeba gdzieś tutaj zbierać przy brzegu. Tu mamy, dobra, to ileś wystarczy. Jakieś szyby będą, to też na węglu mogę zaoszczędzić. I ileś tego piachu teraz zbiorę. Bo sobie na dzisiaj go przepalimy. A właśnie tego chciałem uniknąć. To drewno później odzyskać, to nie chcę zostawić tego drewna. No dobra, to teraz się nie będę zajmował. Dobra, teraz sobie tak w sumie zburzę, bo niech się woda wlewa, mam to gdzieś, zbiorę ten cały piach tutaj. Trzeba pilnować tego tlenu. Okej, ile ja tego mam? No już trochę to będzie ileś przepalania też. Już to wiem. Dobra, trochę tego piachu tu nakopię. W sumie jest ileś tego tutaj piachu, więc nie będzie źle. Szkoda, że bliżej go nie ma, no ale... Wyrnużenie. Cim. Dobra. No będziemy wracali już do wioski. Tyle piasku, myślę, że na razie wystarczy.
A to już wsadzę do pieca, ale przepalać się będzie dopiero w następnym filmie. W następnym filmie będę kopał tą ziemię i to mi się wtedy przepali, no i pewnie będzie trzeba jeszcze pójść. Zgaduję raz czy dwa po tym piach. Jak znam życie na pochodniach i tak się pewnie też skończy. Nie. Mam więcej tego węgla, czy tak raczej? No dobra. Jakoś będzie. Najwyżej drewnem podpalać. Drewno jest mi trochę potrzebne. Podpalimy tym, co się będzie. No dobra. Cóż mówiąc, jeśli ten odcinek też będzie na tyle. W następnym będziemy dokończymy ten budynek. Dzisiaj zrobiłem obramowanie. Mam wełnę i to tyle. Czołem.